Dobrze. No już, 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 nie denerwujemy się. Tak, się czujemy niepewnie. Dzień dobry. Witamy na Kundelkowych Wieściach, czyli na live ze schroniska Kundelek. Dzisiaj poproszono mnie specjalnie, żebym pokazała Izydorę. Izydora, chodź, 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 chodź jeszcze tutaj się pokaż chwileczkę, tak. O, z twarzy, z pyszczka. No, później pokażemy Cię całą, ale na razie z twarzy, z pyszczka. Więc jak widać, jest to sunia w typie terriera, chyba nawet Jack Terriera, jak nie wiem, albo Jagd Terriera, bo to chyba z niemieckiego. W każdym bądź razie terrierka. Sunia jest bardzo fajna, bardzo przyjazna, tak, lubi wchodzić na człowieka generalnie, ale oczywiście jest w nowym terenie, <laughs> więc co? Wszystko będzie mnie ciekawiło, tak, oprócz patrzenia w kamerkę. Dobrze, chodź, jeszcze Cię przytrzymamy chwileczkę, żebyś się pokazała z przodu. Więc tak. Tak, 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 dokładnie, już, już, już. No, więc jestem taką śliczną, niewielką, około dwuletnią sunią i szukam nowego domu, ponieważ moja towarzyszka, czyli Izabel, prawdopodobnie niedługo nas opuści i Izydora zostanie sama. Spokojnie, spokojnie, nic się nie dzieje. Nic się nie dzieje. Grzeczny pies. Izydora ma taki jeden mankament, który mam wrażenie coraz więcej piesków ma, <laughs> które trafiają do nas ze schroniska, czyli przeskakuje przez ogrodzenie. Co prawda przez niskie ogrodzenie u nas, wysokiego nie pokonała jeszcze ani razu, no ale dlatego prawdopodobnie wolelibyśmy, żeby trafiła do jakiegoś mieszkania. Dobrze, pokażę ją na innym widoku. Chwileczkę. Chwileczkę, chwileczkę, chwileczkę. O, dobrze, więc tak wygląda sunia od tyłu. <laughs> Hej! Chodź tutaj. Chodź tutaj. Tak, musi wszystko obwąchać. Chodź, chodź, chodź. <laughs> Pokaż się z przodu. Pokaż się z przodu. No nie chcę. Tak. Tak, tutaj w ogródku zawsze dużo psów przebywało, więc jest co wąchiwać. Tutaj trafiają też szczeniaki, żeby mieć tak troszeczkę spokoju, z dala od kojców. Tutaj też są pieski, trafiają, które są na leczeniu, na budynku.
Żeby no, nie widziały cały czas betonu, gołych ścian, tylko miały kontakt troszeczkę z naturą, tak, z trawnikiem. Więc jest tutaj co obwąchiwać. Tak, jak ja mówiłam, Izydora. <laughs> Chodź, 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 chodź. Synia. Już? Już? Jestem? Mogę się skupić na chwileczkę? Czy nie bardzo? Wiadomo, jest to piesek myśliwski, więc będzie potrzebowała dużo takiej pracy też umysłowej, pewnie węszenia, spacerów, no żeby zająć jej tą główkę czymś, żeby po prostu się nie nudziła i nie myślała o uciekaniu. Dobrze, chodź. Okej, już momencik. Ajej. Ale jesteś ruchliwa. Da się przełączyć? Da się przełączyć. Chodź, chodź, chodź. Kto tam poszedł? Anielka poszła sobie, chodź. Chodź, chodź, chodź. Chodź, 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 chodź dziewczyna. A widzisz, no, tak jest lepiej. No, teraz wszyscy mogą Cię zobaczyć i jak sobie wyglądasz. Więc jeżeli ktoś chciałby zaadoptować Izydorę, to zapraszamy do kontaktu z numerem komórkowym 510 177 87. Prosimy bardzo, żeby kontaktowały się z nami osoby jednak dorosłe. Opiekunowie zgłosili nam, że przez ostatnimi czasy dzwonią do nas dzieci, a no niestety, jeżeli chodzi o adopcję, no to rozmawiamy tylko i wyłącznie z osobami dorosłymi, ponieważ to one podejmują decyzję, czy pies trafi do któregoś domu, więc prosimy rodziców o to, żeby to oni do nas dzwonili i wtedy będziemy podejmować jakieś decyzje w tej sprawie. Tak, więc Izydora prosi o poważne oferty w sprawie adopcji. O, taka jestem. No, prawie że piesek taki, no, naprawdę jest niewielka. Dobrze. Widzę, że bruździ mi tutaj troszeczkę Rico, który sobie wszedł do ogródka. Ale dobrze, zamkniemy sobie tutaj. Zamkniemy Rico w środku. Izydorkę zostawimy tutaj. I pójdziemy sobie na chwileczkę na wybieg. Zobaczymy, kto tam siedzi. Już momencik. Chodź, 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 chodź. Bo Izydory nie możemy tutaj zostawić biegającej luzem. Bo kto wie, jakby to się skończyło. Okej, idziemy na chwileczkę. Mam nadzieję, z dala od donicy ją zainstalowałam, w związku z czym myślę, że w przeciwieństwie do Izabel nie skoczę na nic, ewentualnie na stół.
O tak. Jedziemy do chłopaków. Na same kłopoty z nimi. Zrobiły się fajne. Jak widać, merdają ogonami. Tak. Domagają się kontaktu. Ale wygląda na to, że troszeczkę za bardzo się do nas przyzwyczaiły. No. Chodźcie, chodźcie. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Cześć, cześć. A! No i właśnie. Aj, dobra, i teraz się zajmą sobą przez chwilę. <laughs> Tak. Najlepsza gonitwa. Więc, jeżeli ktoś ma duży ogród, to zachęcamy do adopcji obu. <laughs> Natomiast do mieszkania, no, do dwójki takiej bardzo energicznej nie polecam. Co mogę o nich powiedzieć? Salto jest taki bardziej otwarty, chociaż no, to też zabiera mu troszeczkę czasu, żeby się do człowieka przyzwyczaić. Teraz Państwo przychodzili do niego na spacery i okazuje się, że no nie jest to aż taka prosta sprawa nawet z nim, więc to już nie mówiąc o Sato. Więc nie wiem, co doradzić. No. Przede wszystkim czas, czas, dużo cierpliwości, dużo kontaktu, zabawy z psami. My się bardzo często bawiliśmy, tak? Rzucanie różnych zabaweczek i oczywiście karma też, karmienie z ręki częste. I co? No i tyle. I spacery, kontakt stały i naprawdę takie psiaki się przełamują. Niestety chyba Sato i Salto za bardzo się do nas tutaj przywiązały. Są tutaj zbyt szczęśliwe <laughs> i nie bardzo potrafią uwierzyć, że gdzieś może być im lepiej, a na pewno byłoby im lepiej, gdyby miały swoją własną rodzinę. No bo jak widzicie, no i słyszycie, jest tutaj strasznie, strasznie głośno. Tam Bobik się domaga uwagi, tam jeszcze z tyłu jest Cedryk na wybiegu, też szuka nowego domu, też są fajne, fajne psy. Oczywiście Bobik jest troszeczkę trudniejszy. No ale jak widać i nawet te... <laughs> Co jest w tej trawie? Matko, ja wiem, co jest w tej trawie. Nie róbcie tak. Okej. Więc Salto to jest ten czarno-biały, a właściwie trikolor, a Sato to jest ten czarny podpalany. To prawdopodobnie jest rodzeństwo znalezione na łąkach, sobie tam dorastało bez kontaktu z człowiekiem, dlatego są teraz, dlatego były takie bardzo wycofane. I nawet Sato, jak ostatnio podeszłam do niego w masce, to też i w czapce, nie poznał mnie i zaczął na mnie szczekać, no ale później wystarczyło się odezwać i przyszedł merdając ogonem. I jest troszeczkę bardziej wycofany niż brat, ale myślę, że w nowym domu szybko by tą różnicę nadrobił. Dobra, zobaczmy, w czym wy się tak tarzacie.
Co ty tam masz? Dżownica? Co to jest? No to kąpanie się wam należy. Jak nic. Hej. Chodź, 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 chodź. Nie będziemy się całować teraz. Nie będziemy. Tak, a tam hałasują oczywiście szczeniaki, które już w czwartek, piątek będą szły do nowych domów. Do adopcji zostaje tylko mamusia, z której też się zrobił bardzo fajny piesek. Tak, jeszcze nas czeka nauka chodzenia na smyczy. Już było pierwsze zapinanie smyczy. No widać, że to było pierwszy raz w życiu miała smycz przypiętą i niezbyt jej się to podobało. Ale cóż, każdy pies musi się tego kiedyś nauczyć i się nauczy. Tak. Więc pożegnajcie się z maluchami, już pewnie ich nigdy więcej nie zobaczycie. No chyba że na zdjęciach jak z nowych domów nam przyślą, zdjęcia, jak te psiaki będą wyglądały za parę miesięcy, bo bardzo fajnie się obserwuje, jak one się zmieniają. Czo? Czo? Czy chcesz? Dobra. Okej, więc tam chłopaki są. Bobik. Cześć, chłopaku. Podejdziemy sobie, chociaż nie mamy żadnej karmy, żeby chłopaka poczęstować. Ale sobie podejdziemy do niego. Tak, bo on bardzo lubi człowieka i bardzo lubi właściwie też inne psy, prawda? Bawiłbyś się z chłopakami? A, to tak się składa, że wszyscy jesteście z Mielca. <laughs> Tak, tak, tak. No, tak. Bobik trafił do nas z Mielca, żeby się tutaj troszeczkę uspokoił. I faktycznie jest spokojniejszy tutaj na wybiegu, ma więcej przestrzeni, nie biega jak szalony, tak jak w Mielcu wzdłuż wybiegów, wzdłuż kojców. I no, jest taki, no chyba trochę spokojniejszy. No oczywiście widać, z czym psiak ma problem. On lubi postawić na swoim. W domu byłby typem dominującym i chciałby, żeby wszystko było tak, jak on chce. A jak nie będzie tak, jak on chce, no to ma zęby. Prawda? No, ale jestem śliczny. I w gruncie rzeczy bardzo fajny, bo to jest około 7-letni piesek, oczywiście nie dla każdego, na pewno nie do rodziny z dziećmi, do innego psa jak najbardziej, bo naprawdę on bardzo chętnie by się z kimś pobawił. Tutaj cały czas mi obiecują, że go z kimś połączą, ale na razie się to nie zdarzyło, więc no cóż. Salto też lubisz? A ty nie wszystkich lubisz przez barierkę. Pobiegacie sobie? Aha, jakbyśmy się fajnie bawili. Dobra. Chodź. Chodź, chłopaku.
Ślicznie. Dobra. Więc pomalutku będziemy kończyć. Jeżeli chodzi o informacje takie schroniskowe, to trafił do nas dzisiaj jeden piesek z Rudnej Małej. Taki rudzielec, troszeczkę taki niższy w typie, no nie, jakiegoś tam może myśliwskiego. Jakiś kiedyś dziadek może kiedyś siedział koło psa myśliwskiego. Tutaj jest Ignaś, który trafił do nas ze Świlczy. Ma przypięty łańcuszek z tego względu, że jakby miał przypiętą smyczkę, to by ją pewnie przegryzł. A łańcuszek jest po to, żeby piesek się uczył chodzenia na smyczy i żeby była możliwość go złapania na wybiegu, jeżeli na przykład nie miałby ochoty wrócić do kojca. Więc żeby go nie łapać na nowo, tutaj nie biegać za nim, to po prostu ma przypiętą, zazwyczaj mają przypiętą smyczkę, ale ponieważ on prawdopodobnie by ją przegryzł, to ma przypięty taki łańcuszek, którego no po prostu nie przegryzie. No, trzeba sobie jakoś po prostu radzić z takimi psiakami, które wymagają dużo, dużo pracy, socjalizacji. Ignaś, no jak widzicie, kiepsko znosi schronisko. Jest to dla niego bardzo niekomfortowe środowisko, ale pomalutku, pomalutku to jakoś naprawimy. O, jaka banda tutaj siedzi! Lolek, zachowuj się. Lolek, zachowuj się. Cześć, cześć, cześć. Więc to jest Luna, Sati, Suzana i wepchała się jeszcze Sali. To są małe, dorosłe sunie i zachęcamy do ich adopcji, bo są bardzo fajne. Co prawda Luna i Sati, Sali, no w mniejszym stopniu Suzana są troszeczkę takie lękliwe, nieśmiałe w stosunku do człowieka, ale naprawdę wystarczy parę spacerów, trochę karmy i już będą bardzo, bardzo fajnymi psimi towarzyszami. A, chyba się... Nie. Myślałam, że się wielkościowo już ustawiły. Tak, trzęsiemy się, bo zimno jest. Dokładnie, dzisiaj jest strasznie zimno, 10 stopni. No, kto to tak pomyślał, żeby tak zmieniać temperatury z 24 na 10. Tak się nie robi, prawda? Dobrze, ja szczególnie bym polecała tutaj Suzanę do adopcji. Jest to taka niewielka grupcia, bardzo fajna i z nich wszystkich to chyba najszybciej by się przystosowała do nowych warunków życia. Więc polecam dziewczynę. Ale tak właściwie to wszystkie są bardzo, bardzo fajne, prawda? Ale ręka pusta. Nic nie ma. No nie przyniosłam dzisiaj nic. No, dokładnie, Suzanna, jak to tak z pustymi rękami? Tak, nakrzycz, nakrzycz. Jak to człowiek z pustymi rękami przychodzi, żeby się witać? Cześć.
Dobrze. Ignaś? Jego chyba nawet jeszcze nie ma na stronie, ponieważ piesków na tym etapie jeszcze nie pokazujemy. No i oczywiście Doris, która jest leczona na serce, bierze lek, ale jest on naprawdę, jest to tanizna. Chyba na miesiąc koszt, nie wiem. Ona bierze ćwiartkę. To jest naprawdę, naprawdę niewielki koszt, znikomy. To trzeba pamiętać, żeby jej podawać codziennie. Ojej, nie denerwuj się. Pakuś, nie denerwuj się. Dobrze, to są seniory, a tutaj ktoś idzie jutro do adopcji. Tak, a teraz sobie smacznie śpi. A. To, przepraszam, obudziłam. Jeszcze się. Tak, to Tina, pożegnajcie się z Tiną. Miejmy nadzieję, że już tam zagrzeje miejsca w nowym domu. No cześć mamusia, masz już dość, prawda? Masz już dość. Jasne, no. Obiecujemy, wydamy je. Czwartek, piątek znikną. Okej. Ostatnie <laughs> chłopaki. Tak. Tam jest coś bardzo, bardzo ciekawego. Podejrzewam martwą dżownicę. Mam nadzieję, że to jest martwa dżownica. Tak, czyli trafi do nas jeden piesek. My zamieściliśmy dzisiaj ogłoszenie o jednym piesku znalezionym chyba w Wólce Podleśnej. I trzymajcie kciuki, bo to możliwe, że znalazł się właściciel. A zobaczymy jeszcze, bo to trzeba tam zidentyfikować tego pieska. Dobra, pokażę Wam Izydorę zaraz. Trzeba zidentyfikować tego pieska i czy to on, bo jeżeli to jest on, to przeszedł 90 km. Ale zniknął miesiąc temu, więc dla psa zrobienie 90... Nawet ja bym chyba przeszła 90 km w 2 tygodnie, więc dla psa to jest żaden problem. Dobrze, gdzie jest Izydora? <laughs> Tak, tutaj się schowałam. To zostałam sama, więc znalazłam sobie bardzo wygodne miejsce. Ajajaj, już cię idę odplątać. Ale się zaplątałaś. Już do ciebie idę. Dobra, trzeba Izydorę ratować. Wam dziękuję za uwagę. A więc jeszcze Rico na koniec. Rico? Tak, poprosisz, o co prosisz? O otwarcie bramki? O otwarcie bramki prosimy? Nie wiem. Hej. Tak, poprosiłem i masz otworzyć, człowieku, tak? Ale jeszcze najpierw musimy zabrać stąd Izydorę. Dobra. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia jutro.